Nad tym jest mgła milczenia a, i absolutnie brak jakiejkolwiek reakcji nadzorców służb specjalnych.
Jakie konsekwencje dla agencji wywiadu może mieć ten skandal?
Do grona ścisłego kierownictwa służb wojskowych i służb cywilnych wywiadowczych należy osoba o zaburzeniach psychicznych natury pedofilskiej.
Czy wysoko postawiony funkcjonariusz służb specjalnych z dostępem do najściślej chronionych tajemnic polskiego wywiadu mógł zostać z łatwością zwerbowany przez obce służby?
Taka osoba była po prostu w bardzo dużej grupie ryzyka podatna na werbunek. Tego typu werbunkami specjalizowały się od czasów zimnej wojny służby wschodnioeuropejskie, głównie K G B, ale także Stasi.
Partnerem głównym kanału Zero jest S F D, producent marek All Nutrition, Natlaw, Frulow oraz FitKing.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej X T B.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Jest maj dwa tysiące dwudziestego roku. Aresztowany zostaje pułkownik Paweł Woźniak, były zastępca szefa agencji wywiadu i wieloletni funkcjonariusz polskich służb. Zarzut? Pedofilia. O sprawie piszą wszystkie media. Okazuje się, że mężczyzna molestował swojego siostrzeńca. Proceder trwał dwa lata. Matka pokrzywdzonego chłopca zgłosiła to na policję. Całą sprawę opisał na portalu X publicysta Piotr Woyciechowski, który od lat bada działania służb specjalnych.
Ja na sprawę Pawła Woźniaka natrafiłem, interesując się w ogóle tym przypadkiem, jak i badając dzieje historii służb specjalnych trzeciej R P. Miałem odnotowany fakt, że w maju dwa tysiące dwudziestego roku został zatrzymany pod zarzutem pedofilii wobec swojego bratanka. Przeczytałem, zanalizowałem te wszystkie artykuły, jak długo ten proceder krzywdzenia dziecka trwał i co się z nim potem stało. A mianowicie został pozbawiony wolności tymczasowej na czas chyba trzech miesięcy, a potem miał dozór policyjny. No i po kilku latach po prostu postanowiłem jakby wrócić do tej sprawy, ponieważ media nie odnotowały finalnego zakończenia sprawy sądowej. Chciałem wiedzieć, czy ten skandal, bo to jest chyba jedyny skandal w, odnotowany w ostatnich trzydziestu latach służb specjalnych trzeciej Rzeczypospolitej, gdzie do grona ścisłego kierownictwa służb wojskowych i służb cywilnych wywiadowczych należy osoba o zaburzeniach psychicznych natury pedofilskiej.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sąd w Warszawie skazuje Pawła Woźniaka na pięć lat więzienia. Sąd apelacyjny zmniejsza karę na trzy lata i sześć miesięcy. Woźniak od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbywa karę w zakładzie karnym. Czy skłonności mężczyzny nie zauważył nikt ze służb przez lata jego pracy? Czy nie był weryfikowany?
W momencie, Zatrzymania i sformułowania, postawienia mu zarzutów natury pedofilskiej, od dwóch lat Paweł Woźniak nie był funkcjonariuszem Agencji Wywiadu, w ogóle nie był funkcjonariuszem, był pułkownikiem rezerwy. Miał wtedy pięćdziesiąt trzy lata. Ogólne dostępne informacje na temat tych zaburzeń psychicznych, tego zboczenia, jakim jest pedofilia, możemy dowiedzieć się, że takie zboczenie, takie, takie zaburzenia nie rodzą się u pięćdziesięciotrzylatka tak ad hoc, że one najprawdopodobniej rodzą się w wieku dorastania, dojrzewania i wczesnej męskiej młodości, a potem tylko niczym, e, można powiedzieć, kocioł parowy te ciśnienie wzmaga po to, żeby móc w jakimś momencie zrealizować swoje skłonności.
Mężczyzna w momencie zatrzymania nie był już funkcjonariuszem Agencji Wywiadu, ale historia jego kariery w służbach specjalnych sięga jeszcze lat dziewięćdziesiątych. Wtedy zaczął pracę w Urzędzie Ochrony Państwa, a po likwidacji jednostki w dwa tysiące drugim roku przeszedł do A B W. Piął się na szczeblach kariery. W dwa tysiące ósmym roku przeszedł do Służby Wywiadu Wojskowego, a w dwa tysiące jedenastym roku do Agencji Wywiadu, gdzie nadzorował najważniejszy pion agencji, pion operacyjny. Stanowisko stracił w dwa tysiące piętnastym roku, ze służby odszedł dwa lata później.
Paweł Woźniak, rocznik sześćdziesiąty siódmy, rozpoczął we wczesnych latach dziewięćdziesiątych służbę w Urzędzie Ochrony Państwa. Piął się bardzo wysoko ze względu na osobę, przyjaźń z późniejszym generałem Maciejem Hunią, który w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy do dwa tysiące drugiego, czyli do czasu rozwiązania U O P U, powołaniu w miejscu Urzędu Ochrony Państwa, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, był szefem zarządu kontrwywiadu Urzędu Ochrony Państwa, a przez ostatnie dwa lata funkcjonowania U O P U Paweł Woźniak był jego zastępcą. I potem się powtórzyło to dwukrotnie. Ze sprawą Woźniaka mamy do czynienia o tyle oburzającą, że po pierwsze mamy fakt, iż taka osoba przez siedem lat była członkiem ścisłego kierownictwa służb wywiadów, wywiadu wojskowego i cywilnego. Druga sprawa to jest taka związana z tym, jak to się stało, że przez ponad trzydzieści lat służby procedury weryfikacyjne związane z dostępem do informacji ściśle tajnych, które każdy funkcjonariusz musi przechodzić co najmniej co pięć lat w ramach postępowania sprawdzającego, nie wyłapały czy nie odnotowały ewentualnych zaburzeń tego dotyczących, bo widzowie muszą wiedzieć, że postępowanie sprawdzające, te poszerzone, mające na celu uzyskanie dostępu do informacji o charakterze ściśle tajnych, informacji niejawnych, przewidują badanie osoby sprawdzanej pod kątem uwarunkowań związanych z jakimiś uzależnieniami, czy alkoholu, narkotyków, a także zaburzeniami natury psychicznej i psychologicznej. Służba, która przeprowadza tego typu postępowanie, ma uprawnienie do skierowania takiej osoby w wypadku, gdy jest podjęcie jakichś uzasadnionych wątpliwości, na konkretne badania psychiatryczne czy psychologiczne, czy jakiekolwiek inne po to, żeby rozwiać bądź potwierdzić wątpliwości, które powstały czy też zostały odnotowane w czasie postępowania sprawdzającego.
Czy Paweł Woźniak mógł zostać zwerbowany przez obce służby specjalne? Jego skłonności pedofilskie to dla obcego wywiadu wymarzone kompromaty, które mogą być użyte do werbunku. Sytuacja jest o tyle niepokojąca, że to człowiek, który miał wysoką pozycję w strukturach służb i dostęp do najściślej chronionych tajemnic wywiadu polskiego.
Taka osoba była po prostu podatna na werbunek. Jeżeli ukrywała skutecznie przed otoczeniem swoje psychiczne zaburzenia natury pedofilskiej, a takie, a takie zaburzenia muszą mieć ujście w jakimś momencie, to taka osoba była po prostu w bardzo dużej grupie ryzyka podatna na werbunek. Tego typu werbunkami specjalizowały się od czasów zimnej wojny służby wschodnioeuropejskie, głównie K G B, ale także Stasi, słynna sprawa Romeo, znana w Republice Federalnej Niemiec, ale także i K G B, które na zasadzie podsyłania różnych osób ze względu na orientację seksualną obiektów do werbunku, to czy był to mężczyzna, czy, czy, czy kobieta, czy też młododziany chłopczyk. Jest to skandal, który dotknął służby specjalne pierwszy raz, przynajmniej opinia publiczna o tym wie, od trzydziestu lat. To, że nad tym jest mgła milczenia a, i absolutnie brak jakiejkolwiek reakcji nadzorców służb specjalnych, czy samych szefów, czy braku komunikatu chociażby dla opinii publicznej o wyjaśnienie tego sygnału, chociażby w sprawie, jak to się stało, że załóżmy, że, że tego typu zaburzenia nie zostały odnotowane wcześniej i, i w jakiś sposób udokumentowane, no to też jest pytanie o szczelność procedur sprawdzających. On był odpowiedzialny w, w Urzędzie Ochrony Państwa na, za kierunek wschodni i potem w Agencji Wywiadu. E, Wracam jeszcze raz do tego, że jeżeli chodzi o metody werbunku przez dawne K G B, S W R, F S B, tak zwanego honey tap, czyli no, że tak powiem, to, to jest jakby miodowy lep, tak, czyli jakby na podkładzie seksualnych kompromatów budowanie możliwości szantażu obiektu, który ma być zwerbowany, no to to byli specjaliści. Ponieważ był wrogiem tych służb, po której stronie ta specjalizacja była daleko idąca, bo defektorzy, którzy uciekli W okresie zimnej wojny na Zachód nawet zeznawali co do okoliczności budowania całych kombinacji operacyjnych związanych w ogóle z pedofilią, tak, z wykorzystywaniem małych dzieci do tego, żeby móc werbować poprzez kompromaty, materiały obciążające daną osobę, która została wytypowana do, do, do współpracy. No i mamy także, taka osoba była na froncie z takimi służbami, które się w takim werbunku, tak bezwzględnych, cynicznych, brudnych metodach specjalizowała. No to to jest kolejny argument na to, żeby się bardzo dogłębnie przyjrzeć i tej osobie, jego działalności, i to bardzo w sposób holistyczny. Czyli mamy do czynienia, czy możliwość do czynienia z po prostu z kretem, tak, który był ze względu na to, jak usytuowany wysoko i lokowany w strukturach służb specjalnych trzeciej R P, chroniony przez jakiś szerszy układ. Tak? I to są takie pytania, y, które ja stawiam publiczne i jako obywatel, a także jako no, niezależny ekspert od tych spraw, no, żądam odpowiedzi. Jak pan widzi, panie redaktorze, na dzisiejszy dzień e, nikt nie jest skory, żeby na te pytania w ogóle odpowiedzieć. Całe zadanie tak naprawdę wyjaśnienia tych wątpliwości, które się nagromadzają w sferze publicznej, powinno należeć do kontrwywiadu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ja niestety jestem bardzo pesymistycznie nastawiony do tego, żeby jakiekolwiek procedury, czy w momencie, bo to był ostatni dzwonek tak naprawdę, w momencie zatrzymania w maju dwa tysiące dwudziestego roku Woźniaka przez prokuratorę i policję, postawienie mu zarzutów pedofilskich, to był ostatni dzwonek na wszczęcie procedury kontrwywiadowczej, a już na pewno nie po pięciu latach, czyli teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Partnerem głównym kanału Zero jest S F D. Producent marek All Nutrition, Natlaw Frulow oraz FitKing.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej X T B.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.